Witam. No, paszowóz zapowiadany wcześniej w końcu do mnie dotarł. No i jak zwykle wyszła jakaś niespodzianka, którą ja też yy, no tak przewidywałem. Mówiłem wcześniej przy właśnie oględzinach osiemdziesiątki, że tak może być. No i niestety, tak jak widzicie, całe kompletne sprzęgło W O M u wyciągnięte. Yy, I teraz następujące, następująco co trzeba zrobić. No, miałem wziąć, rozbierać to sprzęgło, wymieniać tutaj tarczki, yy, końcówkę W O M u, końcówkę W O M u, bo ma luz i tuleja jest cała była pozaspawywana. Właśnie tutaj widać na tym frezie. Także na pewno pierścień, tuleja środkowa, tarczki. I teraz yy, tą końcówkę obudowa by mogła zostać. No ale do czego też dążę? Yy, tłoczki na pewno, yy, cylinderki hamulca, bo po zapaleniu yy, wałek się kręcił, także gdzieś tam nie trzymają. Yy, oryginalny tłoczek jeden kosztuje tam sto sześćdziesiąt bodajże złotych, zamiennik trzydzieści, no ale nie wiadomo też, ile on by posłużył. Także zdecydowałem się kupić całą kompletną yy, przystawkę i z-, założyć to. No mam nadzieję, że to będzie chodziło, że to będzie sprawowało ciągło ten paszowóz, bo po zapięciu właśnie tego mojego trolieta nie, okazało się, że nie może upuścić, ukręcić pustego. Wałek się zatrzymywał, a gdzie dopiero jakby dostał obciążenia, to już tam nie ma o czym mówić. I teraz tak, yy, sprawa wygląda następująco. Chciałem zbadać ciśnienie na mikropompce. Szukałem tam trójnika, bo niektórzy mm, pokazywali, że pod kabiną jak na przedni napęd yy, mają wyjście zrobione, to tam, że w trójnik można się wpiąć i zbadać ciśnienie na mikropompce, ewentualnie pod czujnik, ym, który jest tam pod podłogą. Ale no ja postanowiłem, że tak, jeżeli żółw zając tutaj chodzi, nie ślizga się, nic tam nie przerywa, także prawdopodobnie jest to sprzęgło W O M u walnięte. Dlatego pojechałem do kolegi, odkręciliśmy te dwie rurki tutaj z boku. Akurat ja nie miałem zegara, dlatego robiliśmy to u niego, badaliśmy ciśnienie. Powiem tak, może też nie do końca to było prawidłowe, bo powinno być to na gorącym oleju. No my to robiliśmy tak, że ten ciągnik pochodził może pół godziny, może trochę lepiej czterdzieści minut. Dojechałem tam do niego, mam dwa i pół kilometra.
No i jak wkręciliśmy zegar, no to pokazał dziesięć, dziesięć i pół bez gazu. Na takich obrotach może pięćset. Tyle, tyle o ile sobie tyrkała. Także myślę, że mikropompka na, na takim ciśnieniu jest wystarczająco mocna, żeby, żeby, żeby po prostu to sprzęgło tutaj ścisnąć i żeby to kręciło. Tylko że co? Przy wyborze właśnie całego kom-, tego kompletnego sprzęgła zdecydowałem się na kupno już sprzęgła z sześcioma tarczkami, tylko że dzwoniłem tutaj do chłopaków, no niestety nie udało mi się zaczerpnąć żadnej podpowiedzi ani informacji tego typu, że czy ono tu na pewno yy, to sześciotarczkowe sprzęgło mi się zmieści. Nie wiem, jakie są różnice. Niby pisało w ogłoszeniu do, do dziewięćset dwanaście, do szesnaście, dwanaście, dwadzieścia cztery, do wszystkich tych modeli, że niby to pasuje, ale no ja osobiście nie, nie umiem tego zweryfikować, nie wiem, nie miałem z tym styczności, dlatego chciałem zaczerpnąć jakieś tam podpowiedzi. No niestety nie udało mi się do nikogo dodzwonić, kto by mi mógł coś na ten temat więcej powiedzieć, dlatego zaryzykowałem, no zamówiłem, no przyjdzie, okaże się. No i tak tutaj sprawa wygląda. A jeżeli chodzi odnośnie paszowozu, to co ja mogę o nim powiedzieć? No dopiero jest u mnie tydzień. Paszowóz dziesiątka Troliet. Cały po odświeżeniu, jeżeli chodzi o lakierniczy, umalowany farbą epoksydową na ogumieniu szerokim pięćset pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o siłowniki, całe były renegerowane od zasów. Ja chciałem akurat paszowóz z dwoma kieszeniami. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Siłowniki były renegerowane od zasów i od stopy. Wymieniane wszystkie uszczelniacze, jeżeli chodzi o przekładnię. Wymieniany olej w przekładni, cichutko chodzi. Yy, renegerowany, renegerowany, że tak powiem, no, od nowa, od podstawy był robiony cały ślimak. Noże założone nowe. Została tylko ten yy, mimośród, ta rura środkowa. No i tutaj pod tym, pod tym całym ślimakiem jest tuleja. Nie wiem, to jest chyba mosiądz, czy może brąz, coś takiego. No w każdym bądź razie jest założona nowa. czterysta pięćdziesiąt złotych bodajże mówił mi tutaj ten właściciel firmy, że, że za to dawali. Pokazywał mi to, nawet nim montowali cały ślimak. Mm.
Dół ładnie wyspawany z dwudziestki. Ten wspornik, który wygarnia. Blacha jest tutaj dwunastka na spodzie, niepowycierana. Widać, jaki materiał jest dany na podłogę. Gdzieś tam jakieś ślady użytkowania są, może ze, nie wiem, dwa trzy milimetry wytarcia, jeżeli chodzi tu o, przy wysypie, dlatego że y, tamten facet mi tłumaczył, że ta tuleja jak się właśnie rozleci, bo była wytrzaskana i wtedy ślimak się buja na boki, no to obciera gdzieś tam o podłogę i takie wytarcia się robią. No i tak sprawa tutaj wygląda. Druga strona. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo wiatr wieje. Centralne smarowanie. Tutaj i idzie właśnie, żeby tą tuleję nasmarować to wężykiem pod, pod ślimak. Yy, olej, właśnie ten co wymieniony tutaj mi napisali. osiemdziesiąt dwa na dziewięćdziesiąt. Hydrauliczna, tak jak wcześniej wspominałem, stopa. Ja akurat mieszam dwie tony. Nawet szybkawo to mówię. Miesza, bo ja akurat wrzucam dwie kostki siano kiszonki z pryzmy, dwie kukurydzy i akurat dwa, dwa dwieście umieszuję, także yy, kończę sypać i praktycznie wyłączam wałek, wjeżdżam do obory, do obory wysypywać, dlatego że jak ja mam te z pryzmy po forszmicie czy tam po zbierce, krótko jest to pocięte, także nie ma takiej też roboty. Do czego jeszcze tutaj chciałem zmierzać? Firma robi to koło Konina, oni praktycznie też na zamówienie te paszowozy remontują. Na dzień dzisiejszy tam bodajże dziesięć czy piętnaście sztuk mają, sprowadzają to, odrestaurowują. Jeżeli nie mają na stanie, no to, no to przywożą pod klienta. No ja na razie mówię, no nie mogę jakoś tam specjalnie tego zachwalać, ale jest zrobiony no fajnie, rzetelnie, widzę tak ogarnięty, tym bardziej, że mi to polecił kolega, który użytkuje taki paszowóz już trzy lata. Zgadaliśmy się z drugim znajomym Arkadiuszem, który okazało się, że też z tej firmy ma. Jest bardzo zadowolony. Ja za ten paszowóz zapłaciłem dwadzieścia cztery tysiące z przywozem. Bardzo miły facet, w porządku. Na dzień dzisiejszy taki paszowóz kosztuje grubo ponad sto tysięcy, ponad sto dwadzieścia tysięcy. I teraz no mi taki drogi paszowóz nie jest potrzebny, tak, bo to są duże pieniądze. Także ja po weryfikacji ogłoszeń zdecydowałem się właśnie na taki paszowóz. Jest dla mnie wystarczający. Dlaczego pionowy? Pionowy na pewno ciężej też chodzi, ale dlatego, że... I dlaczego z dwoma kieszeniami? O, może tak. Dlatego, że ja mam tylko trzy i pół metra stół paszowy.
To bardzo koliduje, jeżeli by był z jedną kieszenią, bym musiał jechać w jedną stronę i w drugą, gdzie bym z powrotem jechał po tym materiale, który wysypałem. Także to już nie wchodziło w grę. A tak to przejeżdżam tylko raz i od razu są na dwie strony wysypane, bez ujeżdżania i bez gniecenia kiszonki. No niestety o to pół metra minimum jest za wąski ten stół paszowy, no ale po, przy, przy przerabianiu obór, no niestety ograniczył mnie ten metraż, no i tak jest. I dlatego, że właśnie jak na poziomym wysypują na jedną stronę, to on bodajże jest na taśmę. No i też by trzeba odjeżdżać od tego, no a ja już tam też nie mam gdzie uciec. Także taki właśnie mój wybór. Komputer jest, działa, waga znaczy się. Waga na razie podłączona na krótko, tylko wrzuciłem tutaj akumulator z kombajnu, żeby móc to podłączyć. Plus, minus. Trzeba tutaj po prostu podpiąć wtyczkę do świateł, zrobić to i już będzie działała normalnie. I akumulator można zabrać. Wałek dostałem w komplecie. Tak wracając jeszcze do tych paszowozów, mówię, no gdybym chciał nowego kupić, nawet jakieś te miksy, nie miksy, które tutaj są na obecnym rynku, no to yy, porównując materiał, który na tych nowych paszowozach jest, to jest na pewno cieńszy niż ten, który tutaj ma około dwudziestu lat. No i jakościowo na pewno też delikatniejszy. Jeżeli chodzi tutaj, bo ja pokazałem ślimak, może wejdę do góry. Jeżeli chodzi o blachę w środku, to nigdzie nie jest powycierana, nie był malowany w środku, co też jest ważne, bo niektórzy jak malują zwykłymi farbami, tylko żeby był okurzony, później jest problem tego typu, że po wrzuceniu kiszonek, no zależy jaka to jest farba, to jest jakby nie było jakiś środek tam chemiczny, żeby nie było tak, że wytrze się ta farba, pomiesza to oczywiście z paszą i potrujemy sobie zwierzęta, no bo też takie, też takie, o takich rzeczach słyszałem, może tak. Tak jak widać, nigdzie blacha nie jest powycierana, nic nie było wspawywane, jest gruba, fajna. Nic tutaj nie widać, przy kieszeniach najbardziej się właśnie wycierają przy wysypywaniu. No tutaj na tym paszowozie tego nie ma. No, ślimak jest tak jak widać dopiero przytarty, bo w sumie to co umieszałem dopiero pięć paszowozów u mnie. Także jeszcze nie, nie zeszła ani rdza, Z tego ślimaka, ani tutaj z komory. Ale tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Coś tam będę mógł więcej powiedzieć ewentualnie za jakiś tam czas. Jest, a jest też kilka spraw do omówienia, których na bieżąco nie mogę opanować i zrobić, bo y, pogoda jest teraz jaka jest, krótki dzień. Też nie idzie tego wszystkiego przegonić. Tym bardziej, że tych robót mi się nakłada i dochodzi coraz to więcej nowych, o, tak, takich typu jak, jak tutaj właśnie nie, nieprzewidzianych tak do końca. No i do czego zmierzam? Do tego, że ktoś tam pisał mi w komentarzach, jakiś pan, żebym opowiedział o, o reklamacji tura, jak to sprawa się rozwiązała z Intertechem. No, na, tak pokrótce mówiąc, no to jest tur zrobiony, ogarnięty, poprawiony, a jeżeli chodzi o więcej szczegółów, co tam, jak tam, no to najwyżej zrobię kiedyś, jakby z wolnej chwili, jeszcze jeden odcinek, poświęcę mu tamte pięć dziesięć minut i opowiem, jak to dokładnie było. No ale na dzień dzisiejszy nie chcę marudzić, mówię, z tym czasu, tym bardziej, że popsuł mi się jeszcze wycinak i też muszę na jakoś to na czasie zrobić, bo krokodylem wyrywać trochę niewdzięcznie, nie podoba mi się to, jest też marnowanie paszy. Także na razie to by było na tyle. A jak tam będę miał wolną chwilę, tak z doskoku, no to coś tam jeszcze dogram i więcej pokażę. Najwyżej o, zrobię jeszcze taki odcinek, jak właśnie zamontuję to sprzęgło, jeżeli mi się to uda zrobić teraz na czasie i podepnę właśnie tego małego niedźwiedzia, to wtedy w trakcie mieszania coś tam wam pokażę. Na razie, dzięki. A, jeszcze zapomniałem parę słów powiedzieć tutaj o tym rodzynku. Zalegam jeszcze z materiałem właśnie z etapu wyciągania silnika, z kolejnych tam rozbiórek. No na dzień dzisiejszy to wygląda wszystko tak. Przestawiłem go w inne miejsce i trzeba dłubać dalej. Wycinarka tam. Tak wspominałem wcześniej, uległa awarii windy, czyli napędu, tutaj linki. I tak to wygląda na dzień dzisiejszy, a problem jest no niestety z rozbieraniem, z takimi pracami, gdy się ma warsztat pod chmurką, to idzie to bardzo mozolnie, tym bardziej, że są pogody jakie są, aby nie było grudzień. Także do następnego.